Dzień dobry, kochanemu Państwu. Państwo mogą absolutnie na podstawie dzisiejszego odcinka uświadomić sobie, że jestem podlec, padalec i piąta kolumna. No bo jeżeli człowieka cieszy taka myśl, no to <laughs> sami Państwo zrozumiecie, wysłuchawszy dzisiejszego odcinka. Bardzo serdecznie zapraszam. Człowiek czasem coś przeczyta, jak nie książkę, to artykuł. Wczoraj taki jeden oto, któreś oko moje przykuł. Chodzi o energetykę, że do 40 roku z węglem tym, co jest pod nami, dać by sobie trzeba spokój. Żrą się w kwestii tej ziobryści z pisiorkami dość fatalnie, ale wniosek płynie jeden. Przyjdzie kryska na kopalnię, nie wywoła to aplauzu wśród górników, jak się zdaje, i nie łykną jak indory przyszłych przedwyborczych bajek. Wiem, że to nadzieja marna, ale może w kraju biednym słonko wyjdzie niespodzianie i będziemy mieć trzy w jednym. Raz górnicy przeklną władzę, dwa nasz drogi węgiel padnie, trzy, że pieprznie koalicja. Ech, wzruszyłem się. Jak ładnie. Ech.